31 maja i 1 czerwca w Miejskim Domu Kultury Batory odbędzie się Splot Festiwal Młodych. Przedsięwzięcie ma za zadanie obalić stereotypy związane z folklorem i kulturą ludową, pokazując ciekawe, alternatywne style życia związane z pasją do tradycji. Zapowiedzią weekendowego festiwalu był koncert edukacyjny dla uczniów chorzowskich szkół podstawowych.
Dzisiejszy koncert to jest bardzo specyficzna rzecz, bo on jest skierowany do dzieci i młodzieży szkół podstawowych naszego miasta. I w odróżnieniu od takich twardych, edukacyjnych pigułek, które otrzymują, to tutaj będzie dużo luzu, dużo różnorodności, bo pokażemy i kulturę Górnego Śląska, ale i kulturę indyjską, kulturę Węgier, pokażemy tych młodych ludzi i mamy nadzieję, że poza tą pigułką edukacyjną związaną z kulturą ludową, młodzież otrzyma też taki jasny sygnał, że no, gdyby nie to, że czas jest często zajęty na zadania domowe, na zabawy smartfonami i tą kulturą wirtualną, to jest jeszcze takie drugie wyjście, że można w taki sposób wspaniale spędzać czas popołudniami z młodzieżą, z rówieśnikami. Chcemy pokazać, że muzyka ludowa i kultura ludowa to coś, co nie jest już zamkniętą tradycją. To jest coś, co można ciągle performować, na nowo odczytywać i tym się doskonale bawić. Stąd też festiwal w odróżnieniu od innych takich festiwali folklorystycznych, po pierwsze nie jest konkursem, po drugie ma bardzo taki mocny walor edukacyjny, a po trzecie nie przykłada wagi do szczegółów, czyli jeżeli ktoś performuje tylko folklor, a nie jest purystą, to też znajdzie tutaj na tym festiwalu swoje miejsce.
Imprezy takie jak ta są doskonałą okazją do zapoznania się z folklorem nie tylko Górnego Śląska i Polski, ale również twórczością ludową spoza granic naszego kraju.
To dla wszystkich ludzi przygoda. Jedynym kłopotem to jest logistyka. No, prowadziliśmy rozmowy z Gruzją, ale między innymi z powodu wojny na Ukrainie, no, zespół gruziński nie przyjechał. No to Węgrzy od razu odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Mało tego, już zaprosili nas na rewizytę. Także myślę, że te przyjaźnie zaowocują również i tym, że młodzież z naszego miasta będzie mogła no, zwiedzać świat przy pomocy muzyki folkowej. Od pewnego czasu młodzież interesuje się folklorem, ale nie dlatego, że jakoś drąży tematy związane z tradycją własnego regionu, ale dlatego, że folklor to jest świetna okazja do tego, aby się spotkać z rówieśnikami z całej Europy, z całego świata, żeby połączyć trochę folklor z muzyką współczesną, z kulturą nowoczesną, która jest tu i teraz. I myślę, że nie ma takiego festiwalu jeszcze w Polsce, który pokazywałby to nowe oblicze zainteresowań folklorem.
Wszystkie szczegóły dotyczące festiwalu znajdą Państwo na stronie internetowej Miejskiego Domu Kultury Batory www.mdkbatory.pl.